Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Zaczynamy ten dzień, on jest dla mnie bardzo stresujący, więc zaczniemy go oczywiście od makijażu. Ogólnie no to teraz nagrywam, więc gadam sobie do Was. Natomiast normalnie to przy makijażu nie nagrywam i zawsze sobie słucham czegoś fajnego z rana. Dla mnie makijaż to jakaś, nie wiem, forma medytacji. Puszczam sobie jakiś fajny podkaścik motywujący. I no i co? No i robię sobie makijaż i bardzo to lubię, naprawdę. Ja jestem z tych osób, które lubią robić makijaż. Także kochani, właśnie ostatnio sobie kupiłam taką paletkę z Bourjois, czekoladową. Nie mam jeszcze o niej żadnego zdania, ponieważ robię drugi raz makijaż tą paletką i no i co? I nie wiem, co Wam powiedzieć. Nie jestem zachwycona na razie może. O, ale kiedyś też miałam paletkę z Rimmela i też potrzebowałam czasu, żeby się troszkę przekonać. Wy się cały czas pytacie, naprawdę dostaję dużo takich komentarzy. <laughs> Ja się zawsze śmieję, bo to jest taki żarcik właśnie w świecie ludzi nagrywających. Wszyscy się pytacie o coś tam, o coś, a tak naprawdę nikt nie pyta albo w ogóle nie ma takich komentarzy. No, tak to czasami bywa, ale akurat w tym temacie, słuchajcie, to często piszecie mi, żebym nagrała swój makijaż. Ja Wam zawsze tłumaczę, że naprawdę nie ma co nagrywać, po pierwsze, bo ja makijaż robię w 5 sekund. Po drugie, jest tyle kanałów, które specjalizuje się w tej materii, że <laughs> nie chciałabym się po prostu, wiecie, ośmieszać. Także no. Także mój makijaż jest bardzo, bardzo, bardzo prosty. O, ja sobie, widzicie, nakładam na całą powiekę ten jasny cień. Teraz mam taki puszysty pędzelek i daję sobie w kąciki coś ciemniejszego, czyli na przykład, czekajcie, co jest na przykład takie ciemne. O, to jest ciemne. Biorę sobie tak, troszkę, tak sobie tak szczepuję i tutaj sobie tak uklepuję to w kąciku. O, delikatnie. Jeszcze potem będziemy rozblendowywać. I tak samo robię oczywiście po drugiej stronie. Wiecie, że ja kiedyś poszłam na rozmowę kwalifikacyjną do szpitala z jednym pomalowanym okiem. Naprawdę. Ja jestem taki zakręt, słuchajcie, jestem taki zakręt, że to, że poszłam z jednym pomalowanym okiem, a że ja się mocno maluję i wiecie, krecha, rzęsy i tak dalej, to naprawdę było widać różnicę. A do tego kupiłam czekoladki, takie, nie wiem, dla zachęty, które ta osoba otworzyła przy mnie i były, słuchajcie, pokryte taką białą szadzią. Czekoladki były przeterminowane, także no, a to, że mam jedno oko pomalowane, dowiedziałam się dopiero jak poszłam do toalety, tam właśnie w tym szpitalu. Nikt mi wcześniej nie powiedział. No, także taka historia. Właśnie mówię, śmiałam się ostatnio, jak Wam mówiłam o moim nieogarnięciu życiowym, że właśnie też sobie o tym pomyślałam, że większość ludzi na przykład w domach ma taką jedną, o teraz sobie taki złoty wezmę tutaj. Większość ludzi ma w domu taką jedną szafkę wstydu, nie? Taka jedna szafeczka, gdzie tam są, wiecie, pierdoły, takie rzeczy, które w ogóle w sumie są nieprzydatne, nie wiadomo po co je trzymamy. A ja mam cały taki pokój, w sensie moją pralnię, pracowalnię, tam jest zawsze taki bajzel, tam jest zawsze taki burdel, ja tam nie pozwalam nikomu wchodzić, to jest po prostu miejsce zakazane. Ja tam naprawdę notorycznie sprzątam i ja nie wiem o co chodzi, że tam i tak jest zawsze bałagan. Jak już posprzątam, już tak pięknie, jak już tak się jaram, to nie minie tydzień i zaś wchodzę i mówię, Boże, nienawidzę, no nie wiem. Skąd to się bierze po prostu, skąd tego prania tyle? Ja już ostatnio miałam takie nerwy, mówię, chyba po prostu wypierdzielę wszystkie ciuchy, zostawię sobie, zrobię sobie tą taką, jak to się mówi, kapsułową szafę i może to jakoś ogarnie moje życie bardziej, bo ja i tak chodzę ciągle w jednym i w tym samym, naprawdę. Teraz jak weszłam w golfy, to w sumie chodzę tylko w golfach, więc dobra. No i sobie to rozblendowujemy tak zamaszyście ku górze, żeby nam oko podnieść, a nie żeby opadło. Oczywiście możecie sobie dodać cienia troszkę więcej, mniej według uznania. No i w zasadzie najbardziej na świecie właśnie lubię ten podkład.
Tyle.
Wcześniej używałam z L'Oreala True Match, ale ten jest dla mnie lepszy i ma taki żółtawy odcień, co też jest fajne, jeżeli tak jak ja macie tendencję do czerwienienia się, do skóry podrażnionej. Naprawdę uważam, że on nie ma też takiego takiego mocnego krycia, więc ja się czuję w nim tak, jakbym w zasadzie nic nie miała. On oczywiście nie wytrzymuje, wiecie, cały dzień, gdzieś tam przynosi się, ściera, ale mi to całkowicie, wiecie, nie przeszkadza, bo większość jednak podkładów gdzieś tam się wyciera w ciągu dnia. A ten naprawdę wygląda bardzo na skórze naturalnie, ma bardzo dużo odcieni. Powiem Wam, że ostatnio widziałam właśnie taki fajny filmik. Jestem ciekawa w ogóle, czy to jest prawda, jak dziewczyna miała dwa kwiatki i podlewała je tak samo, no wszystko jakby ta ziemia, wszystko miały te samo te kwiatki, taką samą ziemię, tyle samo, tak często, tak samo często były podlewane, tylko jednego kwiatka ciągle chwaliła, mówiła do niego, puszczała przy nim taką muzykę relaksacyjną, a na drugiego ciągle krzyczała, wyzywała, wiecie, przeklinała. I ten kwiatek po iluś tam tygodniach po prostu wysechł totalnie, obumarł, a tamten po prostu pięknie rósł, także niesamowite, nie? Czy ja bym te doświadczenie zrobiła, ale u mnie kwiatki ogólnie większość, chociaż teraz powiem Wam, że te kwiatki, co kupiłam, co mają odświeżać powietrze, tfu, tfu, pięknie się mają. No i moja monsterka tak samo. No, także może jest jakaś szansa, ale ogólnie słowa mają moc bardzo dużą i ja w to bardzo wierzę. To jak mówimy, jak się zwracamy do innych ludzi, o innych ludziach i jak mówimy o sobie albo do siebie, ma olbrzymie znaczenie. Dobra. Także ja dzisiaj jestem dla siebie miła, dobra, żeby po prostu w środku się uspokoić. Podkład też niezmiennie Bourjois Healthy Mix, ja mam 02, bardzo go lubię i używam go non-stop. Zazwyczaj staram się czatować na jakieś promocje, no ale no bo często właśnie są jakieś takie fajne przeceny w Rossmannie, więc o, no i ja sobie to o, porządnie rozsmarowuję. Także ja teraz tak to jest dużo wolniej niż jak robię sama. Jeżeli chodzi o bronzer, to mam z Rimmela Sunlight 001, czyli taki, który nam nie zrobi, słuchajcie, krzywdy. O, tak wygląda bronzer i on jest taki właśnie delikatny i ja zawsze myślałam, że bronzer robimy taki tutaj. Nie, bronzer nakładamy, przynajmniej tak gdzieś usłyszałam, jak źle mówię, to Was przepraszam, ale ja się tak lepiej czuję. Wydaje mi się, że twarz jest bardziej wyciągnięta i szczuplejsza, więc robimy nie tutaj, jakby tutaj pod żuchwą, tylko na kości, na kości. I wyciągamy, słuchajcie, ten bronzer do góry, do góry, do góry i tak robimy kilka razy. Znaczy oczywiście z tym bronzerem możemy sobie pozwolić, bo no, niektóre są po prostu za mocne i robią plamy, a ten jest taki, mi się wydaje, w miarę zostawia ślad, ale nie jest za mocny. I do góry, do góry wyciągamy na policzku, nie pod, tylko na policzku. To nam liftinguje trochę twarz. O, widzicie, że od razu ta twarz się wydaje szczuplejsza. Ja jeszcze sobie robię na brodę i tutaj na kości policzku, Boże, na żuchwę. Teraz tu jest żuchwa. A ja coś tam, coś popierdzieliłam przed chwilą. Więc robimy sobie tutaj też. O, i tak ja to sobie dołączę z tym, żeby tak jakby nie było jakiejś tam, wiecie, dziury.
O, i trochę tutaj tam na zakolaj akurat na szczęście nie mam, ale coś w ten deseń. No i w zasadzie, słuchajcie, mamy skończone. Aha, jeśli chodzi o kredkę, to ja cały czas używałam z Avonu, wodoodporną, ale nie mam teraz dostępu do nikogo z Avonu. A tamta kredka była najlepsza i teraz używam tą z Wibo. Chociaż z Avonu troszkę była, jeszcze bardziej była trwalsza, nie? Ta minimalnie jest słabsza, ale całkiem też to... No dobra. Ta jest całkiem fajna. O, i niestety ja sobie maluję oczy, gdyż no po prostu, no nie potrafię siebie zdzierżyć bez czarnej kredki. Niestety, tak mam. No i na dolne rzęsy używam niezmiennie tego tuszu, który też Wam bardzo polecam, z Lovely turkusowy, tani i naprawdę nie widzę różnicy między nim a na przykład L'Orealem i fajnie bardzo wydłuża, nawet zobaczcie dolne rzęsy. Nie używam też tej szminki z Inglota. To jest numerek 25. Wszystko takie brudne, bo mi się tusz, ten mi się coś rozsypało. To jest bardzo, bardzo, widzicie, jaśniutki różowy kolor. Wygląda ta szminka, słuchajcie, przepięknie, wygląda naturalnie, nie czuć nic na usta, jakby się miało, nie klei się, także po prostu kocham ją i uwielbiam. Niestety jest bardzo nietrwała, to jest jej minus, trzeba ją cały czas poprawiać, ale tak to jest ten kolor, który ja mam, to jest kolor dla mnie nie do odnalezienia. No nie wiem, ja już tyle takich jasnych szminek przeszłam i ten to jest, mi się wydaje, jedyny kolor, który też tak z tych jasnych, który na przykład ja nie widzę, żeby miała żółksze zęby, bardziej żółte zęby.
Także makijaż, słuchajcie, gotowy, a ja mam dla Was takie pytanie i bardzo bym Was prosiła tutaj o udzielanie się w komentarzach. Będzie mi niezwykle miło. Jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, że tak, stworzyliśmy serum do włosów, które jest totalnym hitem. Teraz jest jakby w trakcie produkcji serum do rzęs i brwi. Obecnie serum jest na badaniach laboratoryjnych. Mamy grupę ochotników, mierzymy im, jak rzęsy szybko rosną po 2, 4, 6 chyba i tam jest 10 tygodniach od używania serum i dostaniemy wyniki takie akredytowane, z którymi się będziemy mogli z Wami podzielić, także to myślę będzie kolejny hit. No i ja już myślę nad kolejnym kosmetykiem i tutaj jest pytanie do Was, jaki macie pomysł? Co byście chciały widzieć jeszcze w sklepie, czego brakuje? Czy to krem, czy to serum, czy balsam, no jakie macie pomysły, proszę piszcie w komentarzach. A ja kilka osób nagrodzę i wyślę Wam w prezencie serum. Także jeżeli pod Waszym komentarzem będzie wiadomość, napisz do mnie na maila, to znaczy, że wygrałyście serum.
Także taka mała zachętka, ponieważ też mi bardzo zależy tutaj na Waszym zdaniu. No i mam nadzieję, że się ze mną podzielicie. Ja na przykład myślę nad kremem na obrzęk twarzy, obrzęk pod oczami, ponieważ ja rano wstaję bardzo obrzęknięta i myślę, żeby był taki krem, który spowodowałby, że na przykład opuchlizna jest mniejsza, zwiększa się kontur twarzy, skóra jest nawilżona i do tego fajnie wygładza tą buzię idealnie na przykład pod podkład, byłoby cudownie. To jest taki mój pomysł, ale dajcie mi znać, może wiecie, tu zmienimy całkowicie kierunek, bo wszystkich się pytam i tutaj właśnie znajomych i rodzinę, taka ogólna burza mózgów, ze względu na to, że ja pracuję z laboratorium, które ma bardzo dużo surowców, tutaj, że tak powiem, u siebie i też sprowadza wiele surowców z zagranicy, także mamy bardzo, bardzo tutaj otwarte pole do manewru. Dodatkowo wszystkie z tych moich produktów muszą zawierać składniki, które mają potwierdzenie w badaniach właśnie naukowych, laboratoryjnych, że działają. Także tutaj jest jakby, ja się głównie tym kieruję, prawda, żeby to jednak te produkty naprawdę przynosiły efekty i żebyście były z nich zadowolone. No, także proszę tutaj o komentowanie, co byście chciały widzieć właśnie w sklepie, jakiego kosmetyku, kosmetyk, ale to wiecie, to patrzcie na to ogólnie, słuchajcie, od zmiękczania pięt poprzez peeling skóry głowy, piszcie, co uważacie, a ja do kilku z Was się na pewno odezwę, no i wyślę Wam mały prezent.
Właśnie zaraz idę na przetarg, także trzymajcie kciuki. Jak już ten film będzie, to ja już pewnie zaraz Wam w tym samym filmie powiem, czy wygrałam, czy przegrałam. Ale troszkę się stresuję. Tak, powiem Wam szczerze, nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale może idę. Idę, słuchajcie, i będziemy w kontakcie.
Czy szpital chce partycypować też w jakimś stopniu z tym po prostu z tą energią elektryczną?
No i kochani, nie udało się. <laughs> Przegrałam z kretesem, tak to nazwijmy. Trochę mi przykro. No, trochę mi przykro. Ale no, takie życie, słuchajcie. Są ważniejsze sprawy niż jakieś tam przetargi, nie? Trzeba tylko pomyśleć, co dalej, także tak myślałam, słuchajcie. Tak, wiecie co, z jednej strony wiedziałam, że mam 1% szans na wygranie, ale z drugiej strony zawsze jest ta nadzieja, nie? Zawsze, zawsze człowiek myśli, że kurde, może jednak ten 1%. Jak chorowałam, pamiętam, pani doktor, przepraszam, pani doktor mi mówiła, że mówi: Sylwia, pamiętaj, nawet jak będziesz miała, jak ci ktoś powie, że masz 1% szans, żeby się wyleczyć i wyjść z tego, to to jest 1%. To jest 1%.
I masz wierzyć, że to ty, właśnie ty będziesz tym 1%. I tak sobie myślałam, może to ja będę tym 1%, no ale nie jestem. No, także zamykamy, słuchajcie, temat, nie rozczulamy się, życie toczy się dalej. Także mamy dwie ręce, dwie nogi, serce pełne miłości i sprawny umysł. Może nie zawsze, ale czasami działa, czasami styka i to jest najważniejsze, a wszystko inne jakoś się poukłada. Także dziękuję Wam za wsparcie, za pomoc na Instagramie też, bo dużo z Was właśnie jak jeździłam i załatwiałam takie sprawy urzędowe, to dużo z Was chciało mi pomóc, czy tam potrzebowałam takie zaświadczenia ze stowarzyszeń, to tak samo bardzo Wam dziękuję, że mi pomogłyście pozałatwiać różne rzeczy. Dziękuję też klubom, stowarzyszeniom, które napisały pozytywne opinie na temat mojego sklepu. Bardzo, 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 bardzo Wam dziękuję. To jest niezwykle istotne dla mnie. Także tak, kochani, no, także bardzo jestem Wam za wszystko wdzięczna. Zamykamy temat, jedziemy z koksem, słuchajcie, nie wiem sama, co teraz ze sobą zrobić, bo zaplanowałam, że to będzie trwało 3 godziny, no ale jak już wiem, że przegrałam, no to po co mam tam siedzieć jak ciołek. Także nie wiem, teraz nie umiem ogarnąć swojego życia, także nie wiem, może pojadę. <laughs> Nie wiem, coś zjeść dobrego. Nagrywam mieszkanie przed, żebyśmy potem mogli porównać, jak wygląda po. Czekaj, muszę kamerę zmienić. <laughs> No.
Co?
Zrobimy nagram, jak wygląda przed mieszkanie od Pawła i Magdy, a potem jak będzie metamorfoza.
Tak.
O. Teraz musisz mnie nagrać na to, bo ja muszę im pokazać, jak mają tą cegłę ściągać. Ja ich, poczekajcie, no, potrzebujecie tego i potrzebujecie tego. I teraz co robimy? Tu wsadzamy fugę. Fugę. Pod delikatnym kątem, nie? 45 stopni.
No.
I mocno. Mocno. I tak do samego końca. Aż Wam zrobiłam tą ścianę, nie dziękujcie. A Wy tak wszystko robicie. O! Tak. I to ma być tak, jak tutaj, to wszystko obszkrobać, to wszystko czarne pościągać. To pościągać, co jeszcze mieli porobić?
Na razie tyle.
<laughs> No. I będziemy nagrywać metamorfozę. Teraz dla przyjemności <laughs> musi coś być. Dostałam już dawno paczkę. I tak czekała na dobry moment, żeby ją otworzyć. I to jest bardzo dobry moment. Słuchajcie, to jest... Ja wiem, co to jest. Ja wiem, że to jest piękne i to ja o tym marzyłam już od dawna.
Proszę bardzo. Dostałam to w prezencie. Aczkolwiek najlepsze jest to, że zamierzałam sobie właśnie kupić. To jest planer, kalendarz na nowy rok. Zaraz Wam pokażę. Jezu, jak pięknie. Oj, trochę niefortunnie mam kamerę, ale dobra, już nie będę teraz cudować. Jest krówka. Jest krówka. I co my tutaj mamy? Pięknie zapakowane. Firma Na Kocią Łapę. Ma świetny kanał na YouTubie, w ogóle mają świetny kanał. Zobaczcie, kalendarz na 2022 rok. Jest, słuchajcie, piękny. Jest piękny, bo ja już mówię, ja zresztą już dawno, już w tamtym roku chciałam sobie ten kalendarz kupić. Kolor piękny, pastelowy, porządne wykonanie. W ogóle jest bardzo taki intuicyjny. Zresztą sobie zaraz obejrzę. Naklejki. Zobaczcie. Aha, że można sobie właśnie na przykład zaznaczyć, że o, mam kosmetyczkę, można sobie poprzyklejać coś takiego, albo na przykład czas na relaks, urodziny.
Że nie jestem sama, ponieważ dużo z Was napisało, że też macie taki nieogar życiowy, także trochę mnie pocieszyłyście. Powiem Wam, że to jest w ogóle niesamowite, że ja wiedziałam, że ja ten przetarg przegram. Wiedziałam po prostu, mówię, no były prawie zerowe szanse, a jakiś smutek odczuwam, nie umiem tego w ogóle nazwać. Jestem jakaś taka dobita, straszne to jest. Jeszcze dostałam jeden, także po prostu szczęście me nie zna granic. Piękne pudełko, piękne, to jest wszystko opakowane, naprawdę. Takie rzeczy jak się dostaje, to jeszcze jedna krótka, także o, także zobaczcie po prostu, jak to wygląda. I otwieramy. Da, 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 da. O Boże, jakie piękne. No cudowne. Cudowne. To jest w ogóle, o, taki kalendarz na przykład może być też dla faceta, prawda? Tak samo mamy naklejeczki świetne, o, na przykład zakupy, super, ten pomysł z naklejkami to jest, i tutaj są też takie oznaczenia, tylko nie wiem, właśnie muszę tam poczytać, bo tutaj jeszcze jest, o, coś takiego, też w takiej formie ten kalendarz, także wygląda to, powiem Wam, przecudnie. Także bardzo dziękuję, no, poprawiło mi to humor na dzisiaj, troszkę. <laughs> Tak, piękne opakowanie, piękny prezent i będę z niego korzystać. Tak, jeden sobie zostawię, a drugi komuś na pewno sprezentuję. Także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę.